Cześć kobieto sukcesu, witam Cię na moim kanale Autorka Rzeczywistości. Dzisiaj dowiesz się, dlaczego wciąż robisz wszystko jak trzeba, a sukces nie przychodzi. I jak wejść w częstotliwość, która przyciąga więcej bez wysiłku. Po ostatnich warsztatach rewizji przeszłości i kodowania na obfitość otrzymałam od Was bardzo duży feedback, że trafiają do Was prezentacje, które tworzę. No nie jest to przypadek, dlatego że ja też jestem wzrokowcem, a przyciągamy osoby podobne do nas samych, więc uznałam, że taka forma tworzenia filmów na YouTube'a będzie dla Was najlepsza, no bo nasz umysł tak naprawdę potrzebuje to zobaczyć, tak? Bo ja mogę tutaj opowiadać, ale nie każdy potrafi sobie zwizualizować, więc postanowiłam, że zrobię to dla Was mm, i takie filmy będę tutaj wstawiała. Dla tych, którzy mnie nie znają, ja nazywam się Maja Ślęzak, pracuję głównie z kobietami w biznesach, w sprzedaży, w budowaniu zespołu typu multilevel marketing, z kobietami, które wiedzą, że prawdziwy sukces nie zaczyna się w Excelu, tylko zaczyna się w energii. No bo gdy ciało, emocje i podświadomość działają w jednej wibracji, to te wyniki, jak tutaj widać na załączonym obrazku, przychodzą naturalnie. Prowadzę markę osobistą na Instagramie, na TikToku, w grupie na Facebooku, ale jeżeli chcesz być z treściami na bieżąco, to zapraszam Ciebie serdecznie na Instagrama, ponieważ tam udostępniam wszystkie aktualizacje i informacje. Więc w jakim Ty jesteś miejscu w chwili obecnej? Prawdopodobnie masz takie poczucie, że robisz wszystko dobrze i nie wiesz, gdzie jest problem. Wystawiasz posty na Instagrama, wystawiasz posty na Facebooka, na TikToka, na WhatsAppie, dzwonisz do klientek, piszesz z klientkami i wyników brak. Nie ma klientów, nie ma pieniędzy i się zastanawiasz, kurczę, gdzie jest ten problem? Gdzie jest ten problem? Przecież robię wszystko tak, jak trzeba. Mam strategię, piszę z klientkami, może Ci nie odpisują, bądź na przykład rezygnują w ostatniej chwili, bądź jak dochodzi do sprzedaży, to nagle im nie przychodzą płatności. Jest bardzo dużo przypadków. Mam klientki, które mają takie przypadki, w których klient odchodzi, nagle przychodzi, albo klient się nie odzywa, więc absolutnie Ciebie rozumiem, ponieważ wiem, co to znaczy. Byłam w tym miejscu. Moment, w którym Twoje działania nie są już w zgodzie z Twoją częstotliwością. Byłam w tym miejscu. Byłam W załamaniu, powiedziałabym, nerwowym. Ja to nazywam depresją. No wtedy nie chodziłam do psychologa, dopiero później jak się ogarnęłam, to poszłam na kilka sesji. Ale dzisiaj mogę powiedzieć z punktu duchowego, że było to przebudzenie duchowe, z punktu psychologicznego załamanie bądź depresja. Nie byłam w stanie pracować, chociaż robiłam wszystko jak należy. Wykonywałam zimne telefony do klientów, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym drugim roku jeszcze byłam agentką nieruchomości, w zasadzie do tego roku. W tym roku zrezygnowałam, ponieważ już tego po prostu nie czułam. I wiem, co czujesz teraz Ty. Wiem, jak Ci jest ciężko, kiedy robisz wszystko dobrze, a Ci nie idzie. Byłam w tym miejscu. Myślałam, że po prostu jest to mój koniec. Łapałam się wszystkiego, płakałam. Serducho mnie boli, wiesz, bo ym, wiem, co czujesz. Wiem po prostu, co czujesz. I właśnie dzisiaj pokażę Tobie, moja kochana, jak wrócić do energii, która przyciąga w lekkości, a nie z presji, nie w strachu, w lęku, w niepokoju. Większość kobiet w biznesie działa właśnie z tej energii napięcia. Myślą, że kiedy zrobią więcej, przyjdzie więcej, ale ciało ma inny język. Ból głowy, ból brzucha, drętwienie rąk, klatka piersiowa. Są to właśnie efekty tego Twojego napięcia. Wszystko, co mamy w naszej rzeczywistości, zwłaszcza w naszym ciele, umyśle, ciele, tak? To, co odczuwamy, to jest informacja dla nas. Kiedy działasz z napięcia, Twoje pole i Twoje ciało mówi: nie jestem bezpieczna, nie jestem gotowa przyjąć więcej, nie mogę przyjąć więcej. Jest to tak zwany blok energetyczny. Z napięcia, z presji, z lęku. Jeżeli w takiej energii podchodzisz do swojego biznesu, tak jak Ci pokazałam tutaj, też podchodziłam, wiem, co to znaczy, no to ni chuja nie pójdzie. Pójdzie na chwilę, to Cię uratuje, ale jesteś w przetrwaniu, więc przyciągasz osoby, które będą Cię ratować.
Czy to jest dobra droga, żeby ktoś Cię uratował? Czy nie lepiej działać z takiej energii pełni, żeby też przyciągnąć osoby, które są na podobnym, tym samym powiedziałabym, rezonansie co Ty. Czyli Ty jesteś pełnią, a osoba, która czegoś nie ma, a Ty to masz, naturalnie pojawia się w Twojej rzeczywistości, bo nadajecie na tym samym rezonansie. Możesz sobie wyobrazić te klientki, jak Ty jesteś takim światłem, jeżeli jesteś pełnią, to są ćmy. I wtedy te ćmy do Twojego światła naturalnie, no, lecą. Tak nie porównując, nie obrażając nikogo, ale jeżeli jesteś tym światłem, emanujesz tą energią, to ten rezonans polega na tym, że naturalnie przyciągasz takie klientki, którym, które Ciebie potrzebują, nie? I kwestia tego, czy Ty jesteś otwarta im pomóc, czy nie. Bo jeżeli okaże się, że chciałabyś, ale się boisz, tak? Bo nagle stwierdzisz, że okej, dobra, już jestem w tej energii, yy, przyciągam z tej energii magnetycznej kobiety w biznesie, ale nagle odezwie się do Ciebie klientka i poczujesz strach, lęk, no nie? No to to jest dla Ciebie informacja, że coś tu jest w Twojej podświadomości, w Twoim ciele, jakaś blokada, która nie pozwala Ci naturalnie przyjąć pieniędzy od tej klientki przede wszystkim. Pytanie jest dlaczego? Trzeba by było tutaj pogrzebać w Twojej podświadomości. I to robimy przede wszystkim w rewizji przeszłości i kodowaniu na obfitość. Są to dwudniowe warsztaty, które przeprowadziłam na żywo, które otworzą Ciebie na dziesięć tysięcy złotych, a nawet więcej, Twoje pole, Twoją podświadomość. Usuniemy bloki energetyczne z Twojej podświadomości i zakodujemy Twoją podświadomość na przyjęcie tych pieniędzy, żebyś mogła naturalnie przyjmować. Energia kobieca jest to energia przyjmowania. Także link do tego kursu, do tych warsztatów, one są już nagrane, znajdziesz w opisie tego filmu. Zapraszam serdecznie. Więc kiedy działasz z napięcia, Twoje pole mówi: nie jestem bezpieczna, nie mogę przyjąć więcej. Popatrz, to jesteś Ty. Nie jestem bezpieczna, presja, Boże, może więcej będę pracować, może więcej napiszę, Boże, no boję się, że nikt nie kupi. Nikt nie kupi i co ja zrobię, za co ja będę żyła, za co ja mm, zapłacę podatki, tak, ZUS i tak dalej. Co Twoje ciało czuje? Jaką Ty jesteś wibracją? Jaką Ty jesteś wibracją? Hmm? Lęk, strach, niepokój?
Mamy takie coś jak linię życia. No myślę, że jeżeli jesteś na moim kanale, to jesteś dość świadomą osobą. Już jakiś czas mnie tutaj obserwujesz, a jeżeli jesteś nową osobą i nie wiesz, czym są linie życia, czym są alternatywne rzeczywistości, to zapraszam Ciebie do mojego kursu Lustro. Lustro znajdziesz w pakietach z innymi kursami. Również znajdziesz w opisie tego filmu link do, do tych kursów. I są to kursy dla wszystkich, nie tylko dla osób w biznesach, są to podstawy świadomej manifestacji. Więc jeżeli Ty wibrujesz lękiem, strachem, niepokojem i nie czujesz się bezpieczna, to wybierasz tym samym tą swoją wibracją, bo jesteś podłączona do pola, nie jestem bezpieczna, wybierasz rzeczywistość, w której świat trzy D potwierdza, że nie jesteś bezpieczna. Czyli nawet jeżeli się starasz myśleć pozytywnie, afirmować i tak dalej, robisz jakieś inne strategie, szukasz innych strategii, to Twoja podświadomość sabotuje to, co chcesz stworzyć i Twój świat trzy D potwierdza to w formie braku. Jakiego braku? No klientów i pieniędzy. Po Twoich plonach, rezultatach można uznać, czy coś robisz dobrze, czy jednak robisz coś niedobrze. Jeżeli nie ma rezultatów, to robisz coś nie do końca dobrze. Albo nie wibrujesz prawidłowo, albo robisz coś, co powstrzymuje cię przed przyjęciem tego. Mamy trzydzieści trzy bloki energetyczne. Ja uwalniałam te bloki energetyczne kilka miesięcy. I po kilku miesiącach zobaczyłam spektakularne rezultaty w formie przede wszystkim moich manifestacji i w formie manifestacji moich klientek, które osiągały, powiedziałabym, wręcz natychmiast efekty, między innymi po rewizji przeszłości i kodowania na obfitość, jak i po sesjach jeden na jeden ze mną. I wtedy stoisz, patrzysz na te rezultaty, na właściwie na brak, na te opłakane plony i zastanawiasz się, czemu to nie płynie, skoro ja tak się staram. Boże, w czym jest problem? Gdzie jest ta blokada? O co tu chodzi?
To dlatego na przykład masz miesiące dziesięć, dwadzieścia tysięcy, potem możesz mieć pięć, albo zero, albo osiem, albo trzy. Możesz mieć takie właśnie miesiące, że raz jest, raz nie ma, bo dla Twojego układu nerwowego, dla Twojego ciała, przez Twoją podświadomość, która Ciebie chroni, tak w ogóle podświadomość, programy w podświadomości, one mają za zadanie Ciebie chronić, powodują, że nie jesteś gotowa przyjąć więcej, bo nie czujesz się jak? Bezpiecznie. To dlatego właśnie czujesz chaos, spadek energii i pytasz, czemu to nie płynie, skoro ja tak się staram. Ja doskonale rozumiem, bo ja byłam w tym miejscu. Ja byłam w tym miejscu. Ja dopiero zobaczyłam efekty w momencie, kiedy ja kilka miesięcy uwalniałam to wszystko. Czyściłam swoją podświadomość, swoje ciało i dopiero wtedy z innej energii, z innej częstotliwości widziałam rezultaty. Jeżeli nie płynie, czyli masz gorzkie plony, to Twoja podświadomość nie jest zaprogramowana na stabilność. Jest zaprogramowana na przetrwanie. Znasz takie przysłowie z pustego to i Salomon nie naleje? Hmm? No jak masz z pustego nalać? No, no, no się nie da. No nie da się. Świat jest Twoim lustrem i to będę powtarzała do końca życia. To, co widzisz na zewnątrz, to jest informacja o Tobie. To tak jakbyś miała wyciągnąć i rzucić na ekran. To, co widzisz w świecie trzy D, to jesteś Ty. To jest informacja o Tobie. Więc pytanie, co widzisz w świecie trzy D? Słodkie plony czy gorzkie plony? Ale dobra, kochana wiadomość jest taka, możesz to przestawić. Możesz wyjść z programu przetrwania, tak zwanej ofiary, tak nie obrażając nikogo, byłam tam, do częstotliwości czuję się bezpieczna. Jestem kobietą, która przyjmuje. Mam wyregulowany układ nerwowy. Moja podświadomość chroni mnie, ale jednocześnie mnie wspiera, pozwala mi dążyć do celu. Moja podświadomość jest z moją świadomością przyjaciółkami, a moje ciało czuje się bezpiecznie. Także da się. Sukces nie zaczyna się w strategii, nie zaczyna się w Excelu, tylko w układzie nerwowym.
Twoje ciało ma własny język sukcesu. Kiedy Twój układ nerwowy jest w stanie walki lub ucieczki, każda wizja staje się dla niego zagrożeniem, bo więcej znaczy dla Twojego ciała niebezpiecznie. Dlatego nawet kiedy wykonujesz działania w biznesie, w sprzedaży, w budowaniu zespołu, coś w Tobie mówi: kurczę, no to chyba nie jest dla mnie. Zacznę od jutra. No nie, ta klientka chyba, mm, co, co, coś, nie, nie, ona za bardzo chce. Mhm. Albo no nie dam rady, nie dam rady. Dlaczego to nie działa? Dlaczego to nie działa? Tak się staram. To nie brak umiejętności, to brak regulacji Twojej energii to wszystko powoduje. Częstotliwość sukcesu jest to taki właśnie stan, w którym Twoje ciało, Twoje emocje i Twój umysł grają w jednej melodii. Jesteś spokojna. Jesteś gotową osobą na przyjęcie klientek obfitości. Jaka jest kobieta magnetyczna? Flow. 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 Jeżeli jesteś w lęku, strachu, niepokoju, no to gdzie jest Twoje flow? Ale to można zmienić. W jaki sposób? Za chwilkę Tobie powiem. Tylko najpierw posłuchaj opinii klientki, z którą wczoraj miałam sesję jeden na jeden, która odczuwała w ciele paraliż wręcz, drętwiały jej ręce, nogi na samą myśl, że musi płacić podatki w swojej firmie.
No, jak się czujesz?
Tak, tak. To jest niemożliwe, jak ze stanu kompletnego praktycznie paraliżu ciała, ze strachu i bezradności potrafisz mnie doprowadzić y, poprzez sesję naszą do stanu błogości i lekkości, że czuję, że mogę wszystko i to, z czym zaczęliśmy, jakby już tego nie ma.
Mhm.
Jakby, no czuję się tak lekko i tak cudownie, że no dziękuję Ci za to.
Mhm.
Dziękuję, bo nigdy wcześniej nie miałam w życiu takich doświadczeń.
Super, cieszę się. Więc teraz nowy etap przed Tobą, Dominika.
<laughs> Posłuchajcie, musiałam wyskoczyć na chwilę. Mam nadzieję, że obejrzałyście film, bo właśnie przyjechał kurier i otrzymałam paczkę z książkami od jednego wydawnictwa. Dostałam te książki w prezencie, także jestem mega, mega wdzięczna. Przyjmuję oczywiście jak najbardziej, mam ciary i rozpakuję na pewno na Instagramie, zobaczycie, jakie są to książki. Także dziękuję bardzo za prezent. Na pewno, na pewno będę korzystała i się podzielę z Wami opinią, dziewczyny. Więc częstotliwość sukcesu, jak wspomniałam wcześniej, to stan, w którym ciało, emocje i umysł właśnie grają w takiej jednej melodii, we flow. I już te emocje, ciało i umysł, one nie gonią, tylko przewodzą energię, tak? Ten stan flow, kobiecy magnetyzm, stan flow jest to taki moment, w którym Twoje słowa, Twój głos, Twoje działania są zsynchronizowane z energią obfitości. Czyli Ty jesteś podłączona do kanału obfitości. Czyli zaczynasz być w środku bezpieczna, nie paraliżuje Ciebie i co świat trzy D Tobie pokaże. Świat trzy D jest Twoim odbiciem, tak zwane zwierciadło. Jeżeli będziesz nadawała, jestem bezpieczna, jak długo? Wystarczająco długo, aż zobaczysz rezultaty w świecie zewnętrznym, to wtedy pojawią się klienci, pojawią się pieniądze, czyli rezultaty w Twoim biznesie, w Twojej sprzedaży, w Twoim multilevel marketingu. Rezultaty są dla mnie najważniejsze. Dla mnie nie ma czegoś takiego, że a, no jakiś tam kurs, no niby pomógł, pomógł. Dziewczyny, z którymi rozmawiałam w trakcie takiej rozmowy sprzedażowej, to zwróciłyście uwagę na pytanie, które często zadaję. Ok, jaki kurs przeszłaś? Ten, ten. U kogo? U tej i o tej osoby. Jak myślisz, dlaczego to nie zadziałało? No ale zadziałało! No jestem bardziej taka i taka i taka i taka. Ale mówię, a gdzie są twoje rezultaty? Hmm? No zadziałało, no ale gdzie są twoje rezultaty?
Za co będziesz jadła? Za co będziesz żyła? Gdzie są klienci? Gdzie są pieniądze? Ja się pytam. Mhm. Więc zadziałało czy nie? Może coś tam poniekąd zadziałało, czułaś się bardziej bezpieczna, ale jeżeli nie ma rezultatów, nie wiem, w czym jest problem. Czy w, jakby no nie obrażając nikogo, czy jakby to, czego naucza osoba, nie jest zgodne z tym rezultatem, czy bardziej Ty nie jesteś zaangażowana, bo to też tak może być. Dla mnie najważniejsza jest komunikacja z moimi kursantkami. I właśnie wtedy dzieje się magia. Ludzie zaczynają pisać do Ciebie pierwsi, sprzedaż zaczyna płynąć, a Ty czujesz lekkość, której nie dała Ci żadna strategia. Strategia jest super. Pytanie jest, z jakiej energii działasz. Mhm. Więc wtedy nagle dostajesz pieniądze, magicznie, sześć tysięcy, tak o. Pieniądze pojawiły się nagle i ponad dziesięć tysięcy, tysiąc osiemset, tysiąc dwieście. Jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe? Jak to zrobić? Właśnie dlatego stworzyłam dwie wyjątkowe przestrzenie i to nie są kolejne kursy, kolejne mentoringi. W środku uczysz się synchronizować ciało, energię, podświadomość, co jest kluczem, by Twój sukces był Twoim naturalnym rytmem, a nie walką. Sukces nie jest efektem większej presji. Mm-mm. Sukces to częstotliwość, w której jesteś. Więc możesz to zrobić na dwa sposoby. Możesz znaleźć się w tym miejscu, w którym znalazły się moje klientki i kursantki, albo a, skorzystasz z warsztatów, które przeprowadziłam na żywo, mm, rewizja przeszłości i kodowanie na obfitość, w których uczestniczki, uczestnicy, bo w sumie faceci też tam byli, yy, otworzyli się na dziesięć tysięcy, a nawet więcej, yy, i efekty były często po kilku dniach, następnego dnia. Tutaj dziewczyna napisała, że zaraz w poniedziałek przed live dostałam pieniądze w pełnej kwocie.
A live był niedziela, poniedziałek. Także te, te efekty przyszły bardzo, bardzo szybko. I były to warsztaty na żywo, więc uczestnicy byli razem ze mną i możesz dołączyć do takich warsztatów. Tam usuniemy bloki energetyczne, które powstrzymują Cię przed przyjęciem pieniędzy, jak i też klientów. Jeżeli jesteś w biznesie, no to przyjęcie klientów, no bo to jest powiązane z pieniędzmi, tak? Otworzysz swoje pole, przeprogramujesz podświadomość, czyli natychmiastowo wgramy nowe przekonanie. Nie będziesz musiała afirmować, wizualizować dniami, miesiącami, tylko robisz ten proces raz i masz program, który działa w tle. I druga opcja jest to bardziej ekskluzywna opcja dla osób, które potrzebują mojego indywidualnego wsparcia. To zapraszam Ciebie do mojego programu Maszyna Manifestacji dwa zero Magnetyczna Liderka w Biznesie, gdzie przez okres pięciu tygodni jestem z Tobą jeden na jeden. Nie są to spotkania grupowe, jest to indywidualny mentoring i jest to najlepsza i najpotężniejsza, najgłębsza praca ze mną indywidualna, bo dzięki temu ja jestem w stanie zobaczyć Twoje wyzwanie w biznesie, w sprzedaży, w multilevel marketingu i poprowadzić Cię za rączkę, dzięki czemu możesz właśnie uzyskać między innymi takie efekty po kilku dniach ze mną pracy jeden na jeden. Jeżeli chcesz sama indywidualnie podejść do tego, no to rewizja przeszłości i kodowanie na obfitość będzie najlepszym rozwiązaniem dla Ciebie, jeżeli nie chcesz, nie czujesz bądź nie jesteś gotowa na pełne moje skupienie, no bo tam też trzeba się zaangażować, być ze mną w kontakcie, komunikacja. A jeżeli czujesz, że potrzebujesz, że chcesz, że jesteś gotowa i jesteś otwarta, to proszę, pod tym filmem znajdziesz linki do rewizji przeszłości i kodowania na obfitość, do dwudniowych warsztatów, jak i do pracy ze mną jeden na jeden. Proszę, wypełnij formularz, a ja się z Tobą skontaktuję w wiadomości prywatnej na Instagramie, bądź po prostu napisz do mnie bezpośrednio na Instagramie i porozmawiamy, czy to rozwiązanie jest dla Ciebie, bo jeśli okaże się, że nie jest to rozwiązanie dla Ciebie, bądź po prostu jeszcze nie jesteś gotowa, no to nic Ci nie zaproponuję. Ok? Brzmi fair? Cieszę się bardzo, że brzmi fair.
<laughs> Sama sobie odpowiedziałam, ale większość z Was tak mówi, także wiem, że to jest fair. Prawdziwa magnetyczna sprzedaż nie zaczyna się od planu. Zaczyna się od Twojego pola. Tutaj bym dodała jeszcze od Twojego plonu. Co zasiejesz, to zbierzesz. Od tego, jak się czujesz, gdy mówisz o swojej ofercie, od tego, jak Twoje ciało reaguje na pieniądze i od tego, czy Twoja energia ufa temu, co tworzysz. Także dziękuję za dzisiaj. Pamiętajcie o łapkach w górę. Zasubskrybuj mój kanał, jeśli uważasz, że te treści są wartościowe i podziel się z kimś. Też jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w opisie, w komentarzach. Mhm, w komentarzach. Także buziaczki, ściskam Was i do zobaczenia w następnym filmie.